Cześć Ada, super Cię widzieć.
Cześć. Dziękuję nawzajem.
Powiedz mi, y, inspirowałaś się kimś odnośnie dzisiejszej stylizacji, czy powiedzmy ubrałaś się sama od góry do dołu?
Ubrałam się od góry do dołu w M M C, których kocham, których podziwiam, których uwielbiam. Jest to naprawdę jedna z moich ulubionych polskich marek, którzy powinni odnieść światowy sukces, tak uważam, z tym wszystkim, co robią. E, I tak, to jest moja inspiracja.
Ale powiem Ci szczerze, że bacznie obserwuję Ciebie na Instagramie i za co prywatnie Cię lubię, to to, że te Twoje stylizacje są naprawdę nietypowe i że wyrażasz, y, no moim zdaniem przynajmniej sto procent siebie.
Tak, ja kocham swój cyrk. Czasem słyszę takie uwagi.
Bawisz się tym, prawda? Bawisz się modą.
Tak, ale ja, ale ja uważam, że w tym cyrku, to jest mój cyrk, więc mam zamiar się tam świetnie bawić.
Oczywiście, że tak. Powiedz mi jeszcze y, co do Instagrama. Y, ostatnio zrobiłaś się taką tiktokerką, tak? Powiedzmy.
Y, no ciężko zrobić się tiktokerką na Instagramie. Nagrywam tam, e, zabawne formy, krótkie, e, formy.
Ale wrzucasz filmiki, o to mi chodziło.
E, Instagram sam się trochę kieruje w stronę TikToka. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, bo niektórzy, y, wrzucają nawet takie hasła Instagram, y, bądź sobą i zostań sobą. Y, ja akurat lubię, y, krótkie formy komediowe, które się dobrze sprawdzają na TikToku, ale też okazało się, dobrze sprawdzają się na Instagramie, więc, e, dla mnie to, że Instagram uruchomił rolki, e, i że idzie to w stronę wideo, bardzo mi odpowiada. Ale moda nadal tam jest i będzie i to jest
No bo właśnie świetnie się w tych y, krótkich filmikach tiktokowych odnalazłaś, widziałam.
E, bardzo to lubię i sprawia mi to dużo, dużą przyjemność, więc myślę, że to jest najważniejsze.
Słuchaj, nieraz poprawiasz mi humor, także w świetnym kierunku idziesz.
Cudownie to słyszeć. Naprawdę dla mnie największą pochwałą jest to, jak ktoś pisze, zrobiłaś mi dzień, poprawiłaś mi humor. To jest naprawdę olbrzymia nagroda, więc bardzo dziękuję.
Naprawdę super. Powiedz mi jeszcze, y, czego się spodziewasz po dzisiejszym pokazie?
E, Spodziewam się sześciu projektantów naszych ukochanych, w tym M M C. E, no, bardzo długo nie oglądaliśmy pokazów, więc każda taka, każdy, każdy pokaz, każde dosłownie parę sylwetek, e, sprawia, że jest mi miło na duszy i cieszę się z każdej, e, polskiej marki, która nadal jest i świetnie sobie radzi, więc no tego się spodziewam.
Mhm.
Mody, mody.
A zawodowo czegoś możemy się spodziewać jeszcze nowego? Zdradzisz jakiś rąbek tajemnicy?
E, teraz jestem w programie Perfect Picture. E, jesteśmy po emisji pierwszego odcinka, e, nagrywamy następne. E, jesteśmy w roli innej niż do tej pory, bo robimy zdjęcia. Jesteśmy fotografami, e, i fotografujemy w różnych trudnych okolicznościach przyrody, na przykład zjeżdżając z tyrolki albo na wyścigach samochodowych, więc jest to inny format, jeszcze takiego f-, formatu nie było i zapraszam w każdy piątek o dziewiętnastej trzydzieści do T V N siedem.
Okej, to ja również dołączam się do, tych, do tego zaproszenia i życzę Ci udanego wieczoru.
Dziękuję bardzo.